Cześć, witam Was w parku linowym Fastpark. Będziemy teraz testować trasę wysoką. Będzie na wysokości mniej więcej dziesięć metrów. Jesteśmy w parku linowym na palach. Tutaj dawno nie byłem na takim parku, więc testujemy nie lęk wysokości, tylko lęk przestrzeni. Mamy tutaj trzy trasy plus siatkową, czyli czwarta, taka dziecięca. I będziemy mieć fantastyczną atrakcję. A tak naprawdę jesteśmy e, w parku rozrywki, tak? Tu jest dużo, dużo więcej rzeczy do zobaczenia, przećwiczenia. Mamy jakiś park naukowy. Tam mamy dmuchańce. Z tyłu za mną jeszcze nie widać. Dużo jakiś karuzel, nie karuzel. Z dzieciakami przyjechać tutaj to naprawdę fajna sprawa. A żeby wejść na tą trasę, to musimy być, mieć metr pięćdziesiąt, tak? Bo jednak to już są wysokości spore. Tutaj z tyrolką przylatujemy z trasy średniej. A tutaj moglibyśmy maraton ciągnąć, bo jest jeszcze tutaj połączona trasa. Maraton, czyli przechodzimy średnią i później wysoką, czyli takie spore wymaganie. A teraz idziemy trasa wysoka, zaczynając od makaronów. Okej. No, widać utrudnienia są, ponieważ mamy do góry musimy podchodzić, więc to już jest dla nas utrudnieniem. Dodatkowe utrudnienie to jest to, że e, przeszkody są długie, więc automatycznie to są przeszkody męczące. Oj, bardzo się bujają, więc tutaj równowagę trzeba utrzymywać. No, tam mamy taki namiot dla dzieciaków najmłodszych, takie przedszkole, jakby można to nazwać. Tutaj trasa siatkowa przed nami, też bardzo ładna. No i otwarta przestrzeń. To jest fajne. Wow. Nieźle to wygląda. Sporo tutaj tego. No. A teraz będziemy mieć złośliwe belki. Tak, złośliwe belki. I przeskakujemy z jednej na drugą. Ja mam rozstaw duży, więc przeskakuję sobie na środek każdej belki. To mi ułatwia, tak to na krawędź by było trzeba wchodzić. I kolejne utrudnienie, czyli do góry trzeba się wspinać.
Yeah. O, i teraz będziemy mieć skok Tarzana. Skok na siatkę. Albo jeśli ktoś się obawia takiego skoku, no to mamy korale. Chociaż nie są łatwiejsze, bo się obracają. To ja nie wiem. No ale cóż, to jest trasa trudna, wysoka, więc trzeba się zdecydować. Tak. Ten? Czy tego nie przebiłem? Okej. Tak. Dobra, jest. Teraz możemy tego. System jest klikit. Dobra, jest. Jesteśmy wbici. Możemy startować. Chwytamy się jak najwyżej. I jak dolecimy, od razu chwytamy się siatki. Tak. No to jahu! Ja. I trzymamy jak najwyżej. Tak, żebyśmy nam ręce się nie męczyły. Opa. Ło. Spora siatka. Widać stara klasa. Jesteśmy. Uff. Dobra. Wbijamy się. No i lecimy dalej. Co mamy? Teraz będziemy mieć makarony. Łyt. Przejdę sobie na tą stronę. Op. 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 I jesteśmy. Co teraz? Uuu. Pętelki. Dobra, mogę się wybić, mogę się wybić. Jest pętelki. Po dobrej stronie. Będą utrudnione. Starajcie się trzymać postawę prostą. Wysoko. Ręce i nogi do tyłu, tak żeby sylwetka była prosta. Czyli kontrolujemy swój balans. Wtedy możemy łatwo przejść tą trasę. No i lecimy. Tak, a mówiłem, gdzie jestem? O, to już nie pamiętam. Jesteśmy w Białymstoku. Tutaj teren testujemy. Kolejny park linowy, park rozrywki. No. Trasa jest męcząca. No i do góry, jak widać. Więc może nas wykończyć. Trzeba brać poprawki na to, czy na pewno mamy siły na taką trasę.
Uff, ale kondycję można sobie wyrobić. Co teraz? Uhuhu. I tak źle, i tak niedobrze. Dobra. A, tu jest trudniejsza. Czyli mamy szczemiona i, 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 i wisienki. Czy dam radę? Kurka. Już jestem zmęczony. Albo skrótówka, dwu, yy, dwulinowy most. Aj, aj, aj. Odpuszczę sobie. Tutaj mamy trapezy. Są długie i, i pod górę będą wychodzić, więc jest to przeszkoda naprawdę wymagająca, a zwłaszcza ta. Są wisienki, naskakujemy na nich. Nieraz już widzieliście, jak trzeba je pokonywać, ale trasa jest wymagająca, więc jeszcze mam sporo do przechodzenia i nie chcę stracić sił. Mogłem pierwszą tą trasę ruszyć, to by było dużo łatwiej. No, zdradziłem sam siebie. Nie ruszyłem. Teraz będziemy mieć przeskoki. Aj, aj, aj. No, źle się czuję z tym. O. Dobra. Lecimy dalej. Wow. Giba się na wszystkie strony. Nie jest łatwo. Więc odwagi tutaj trzeba co niemiara. Uuu. Lecimy do przodu. No i ostatni przeskok. Najtrudniejszy. W górę. Ha. Jest. Uhuhu. O, zaczynają się kolejne przeszkody. Nietypowe. Tak. Poznamy, mamy belki równoległe, czyli wysoko chwytamy i nogi do tyłu. Pamiętajcie, żeby postawa była blisko. Ale faktycznie trasa jest utrudniona. Widać, że park już ma troszkę. Długo się trzyma na rynku.
Teraz się buduje krótsze trasy, krótsze przeszkody, ale więcej. A to były właśnie wymagające przeszkody. I do tyłu nogi, do tyłu. I do góry. Ale na końcu tyrolka też taka fajna. Więc... No tu jesteśmy na otwartym polu, tak? Słońce nam dogrzewa. Pamiętajcie o piciu wody. To jest najważniejsze. I teraz będziemy mieć co kładkę. Pewnie też się będzie bujać jak niemała. O, zaczyna się. Ło. Uja. No i do góry, do góry. Ła. Jesteśmy? Tak jest. I teraz będziemy mieć przedostatnią przeszkodę. Tyrolka. Tutaj możemy skorzystać z samej tyrolki. To po tej drabince będziemy wchodzić i zjeżdżać sobie tutaj na tej widok. Ładny, pięknie to wygląda. A tego. Pyk. Przebiłem. Dobra. Przebity jest. Nie wypniemy jednego, jak nie przebijemy drugiego. No i możemy jechać, tak? No to jedziemy. Yeah. Ło. To było fajne. Dobra, musimy się wbić. Tak, jesteśmy. Więc możemy się przepiąć. No i to już koniec, tak? Tutaj będzie. Już schodzimy. Jeszcze ostatnie zmagania. O, kijas. Huh. Zejście po... Tak, nie klikło nam. Ha. Jest, klikło. Więc możemy... Jest, klikło. To możemy w dół schodzić.
Pyk. Nie klikła. No, jeśli nie wbijemy, to nie wybijemy drugiego. Taka zasada. Więc jeszcze na koniec musimy się chwilę pomęczyć. Ha. Nie ma tak łatwo. Chcieliście trudną, to macie trudną. A ja zachęcam do... Bardzo dobrze! Zachęcam do sub... Dobra! Do subskrybowania, lajkowania. Chodzę po... A? Tak. Tak. Chodzę po różnych parkach. Odwiedzam. Pokazuję wam trasy. Więc u mnie możecie zobaczyć każdą trasę. Co chcecie przetestować, przejść. No to macie u mnie już taki zalążek tej adrenaliny, która was, na was czeka. A ja muszę jeszcze zejść. A jeszcze daleko mi do ziemi. Ua. To jest. Uff. No. Tak. Ua. Dobra, jest. I jest. To trzeba sobie nacisnąć jeszcze, żeby przepiąć się. Więc mamy utrudnienia, koniec. Tu już chcemy się wypiąć. Dobra. No i koniec. Finito. Cześć. Na razie.